Siemanko, witam wszystkich serdecznie z Katowic, z Załęża. Dzisiaj nagrywam dla Was filmik, w którym odpowiadam na Wasze pytania, które zadawaliście na Facebooku. Także zacznę tutaj, zacznę tutaj e, odpowiadać, ale w międzyczasie będziemy się przemieszczać w inne części, <laughs> w inne rejony. A ja chciałbym, żebyście, e, jak poznajecie miejsca, okolice, to pisali w komentarzach, gdzie to jest. Taka mała zabawa, nie? Tak, pytania przygotowane. Tak, y, będę zerkał w telefon i wam odpowiadał. Ale na początku, zanim zacznę, to chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli nie usłyszycie odpowiedzi na wasze pytanie w tym filmiku, to znaczy, że pytanie już padło w poprzednich filmach, które macie tutaj na ekranie, yy, lub pytanie było zbyt prywatne, żebym mógł na nie odpowiedzieć, albo było, było już yy, wielokrotnie w filmach, była odpowiedź już na to pytanie. Po prostu aktywny widz, który ogląda, to myślę, że wiele właśnie z tych pytań, które zostały zadane, to on zna na nie odpowiedź, który yy, ogląda moje motovlogi. Także zaczynamy. Ciężarówki jeżdżą, myślę, że nie będą nam przeszkadzać. Ja sobie wygodnie usiądę i zaczynamy. Michał Zub, pierwsze pytanie. Cześć Adaś, mam pytanie do Ciebie. Czy masz w planach kupno nowego motocykla? Czy na razie dalej będziesz jeździł Hondą? Pozdrawiam. Jeżeli chodzi o ten sezon dwa tysiące szesnasty, to nadal będę jeździł na Hondzie do końca tego sezonu i planuję ją sprzedać albo na koniec tego sezonu, albo na y, początek przyszłego sezonu, na wiosnę i zakup nowego motocykla, y, którym prawdopodobnie będzie jakiś turystyk, jaki zobaczycie na kanale. Bardzo fajne pytanie od Kacpra. Jak oceniasz swoje umiejętności na moto? Czy na przestrzeni lat dużo się ich nauczyłeś? Pozdrawiam, Kacper. <clears throat> Ciekawe pytanie. Yy, także na motocyklach takich, yy, takich z większą pojemnością jeżdżę już czwarty rok. No i uważam, że yy, potrafię jeździć. Potrafię jeździć nieraz dobrze. Ale jeżeli chodzi o technikę jazdy, no to mam tutaj jeszcze wiele do nadrobienia, do nauczenia. Na pewno potrafię jeździć bezpiecznie i z roku na rok myślę, że jest coraz bardziej bezpiecznie dla mnie. Coraz większą mam świadomość wypadku, upadku, poślizgu. Ale nieraz jest tak, że, że ludzi yy, gubi na przestrzeni <clears throat> Patrzcie, nieraz wygląda to tak, że pierwszy sezon ludzie jeżdżą ostrożnie. Drugi sezon też, jeszcze się szkolą. A na przykład trzeci sezon jest tak, że nie, nie potrafią, nie, nie umieją jeszcze wszystkiego, ale mają bardzo dużą pewność siebie i, i w, w tych, w tych potem, potem wychodzi na to, że w trzecim sezonie gubi ich ta pewność siebie. Gubi pewność siebie i przeceniają swoje możliwości. A na, z motocyklami jest tak, że mimo lat doświadczeń, mimo tych kilometrów przejechanych, to zawsze trzeba mieć do tego pełen szacunek. Trzeba jeździć ostrożnie, rozważnie i z wyobraźnią. Także człowiek się uczy całe życie. Ja myślę, że coraz więcej potrafię, coraz więcej motocykli yy, prowadziłem, więc jakieś doświadczenie mam coraz lepsze. Ale nigdy nikt chyba nie może powiedzieć, że jest jakimś mega ekspertem i nic mu nie grozi <laughs> na drodze na motocyklu. No niestety, choćby ktoś jeździł całe życie, to o wypadek niełatwo na motocyklu. Także tak, tak wygląda ta odpowiedź. Krzysiek Wiśniewski pyta, czy masz zamiar w przyszłości wybrać się na tor? Dla mnie tor <laughs> nie jest, nie jest taki łatwy do zrealizowania. Ja cały czas powtarzam, że chcę na ten tor, chcę na ten tor. W tym roku nie pojechałem jak zwykle, a mówiłem, że pojadę w zeszłym roku. <clears throat> Bo wiecie, dla mnie tor to nie jest taka prosta sprawa, bo po pierwsze, jeżeli wybieracie się na tor, no to warto mieć crashpady. Ja ich nie mam. No i to już tak nie za bardzo, bo nie chcę się wywalić i rozwalić wszystkie plastiki, które nie są tutaj tanie w tym motocyklu. Druga sprawa to opony, które moje są już zużyte. To też już nie za bardzo na tych oponach pojadę na tor. No bo to motocykl musi być też przygotowany, technicznie sprawny, żeby, żeby być pewnym o to, że, że się nie wywalisz na torze. Ale plany na tor są. Wiadomo, nie będę się jakoś mega ścigać tak jak Mario. Mario osiemdziesiąt dwa, którego pozdrawiam, będzie się ścigał, będzie jeździł po torach w całej Europie. Powodzonka, Mario, dla ciebie. Ale na pewno chcę zaliczyć jakieś szkolenia motocyklowe na torze. Może, no pe-, pewnie raczej to nie będzie w tym roku, ale znowu będę się starał w kolejnym roku, żeby to zrealizować. Wyjazd na tor nie jest taką też tanią sprawą. <clears throat> Nie wiem, że można dużo z takiego toru wynieść. Yy, dużo doświadczenia zdobyć na torze. Poznać jeszcze bardziej motocykl, jego możliwości, ale <clears throat> Jak na razie jeżdżę spokojnie, rozważnie. Yy, no, zmienię motocykl, no to z toru lipa będzie na tym, a ten by się idealnie nadawał na tor. Także no, zagmatwanie odpowiadam na pytania. Na tor raczej w tym roku nie pojadę. Także tyle. <laughs> To co, zmieniamy miejscówkę, nie? No to zmieniamy. Ciach. No i witam z powrotem. Kto poznaje miejsce, co to za część tutaj regionu. <laughs> McDonaldsy pobudowali. Oby jak stało, tak stoi. Kolejne pytania przed nami. Szymon Wojtowicz pyta, ile w życiu dostałem mandatów? Nie jest tego dużo. Tak, raz dostałem za kolizję drogową, którą sam spowodowałem mo- na motocyklu. <laughs> Wjechałem w samochód, ale to było dawno temu. Drugi raz dostałem za przekroczenie prędkości samochodem dzięki fotoradorowi w kierunku Krakowa. Trzeci raz dostałem na sławnym filmiku yy, mandat na wesoło, tak się bawią motovlogerzy, który, którzy, który już yy, ma milion odsłon na YouTubie. Pewnie wielu z was yy, ogląda mój motovlog. <clears throat> Ogląda mój motovlog, a zaczynało właśnie od tego filmiku, mandat na wesoło. Także to są trzy. Później dostałem znów mandat samochodem. Tak. <clears throat> Dwa razy samochodem, dwa razy motocyklem. Dwa razy samochodem, dwa razy motocyklem, czyli dwa, dwa. Hm. Cztery mandaty. To nie są jakieś mega wykroczenia, przekroczenia. To są po prostu takie rzeczy, które się zdają wszystkim. Yy, zdarzają wszystkim. Zdarzają się wszystkim. Przekroczenie o dwadzieścia parę kilometrów na godzinę, kolizja, która z zagapienia często może się zdarzyć. No, a fotoradary to wiecie, jak to jest z fotoradarami. Po prostu dostajesz mandat i tyle. <laughs> Nawet nie wiesz kiedy. Kasia Iwaniuk, bardzo ciekawe pytanie. Co sądzisz o ludziach, którzy życzą źle motocyklistom? Jakbyś miał córkę, to chciałbyś, aby też śmigała na moto? Ludzie, którzy nam życzą źle. Nawet nie będę to dzielił na, kat- na kategorię motocyklistom, ale na każdy człowiek, któremu innemu życzy źle, no to według mnie nie jest dobrym człowiekiem. Ja wiem, że są tacy ludzie, którzy nie popierają tej pasji i po prostu najlepiej by życzyli każdemu, żeby a wsiądź i rozwal się, jednego mniej, idioty. Są tacy ludzie, ale rzadko się spotykam z takimi ludźmi. Dla mnie to jest niedopuszczalne, że w ogóle ktoś może komuś źle życzyć. Ja mam takie podejście, byle wszyscy byli zdrowi, dobrze im się wiodło, ale nikomu na złość nigdy nie robię. Także jeżeli ktoś źle życzy motocyklistom, innemu człowiekowi źle komuś ży- życzy, to ja takich ludzi naokoło i <clears throat> I żyjcie sobie swoim życiem, ale <clears throat> nieładnie tak po prostu, no nieładnie. Jakbym miał córkę, czy bym chciał, żeby śmigała na moto? Jeżeli chodzi o takie rzeczy, to ja nikogo nie namawiam na motocykle, nikogo namaw- nie namawiam. Nie jest tak, że jakiś mój kolega na przykład nie jeździ i e, no weź zacznij jeździć, bo to super, super, zobacz jakie to super. Nie namawiam, bo to jest y, fajne, fajne hobby, fajna pasja, motocykle i podróże. Podróże w ogóle są fajne, a na motocyklu jeszcze lepsze dla mnie. Ale nigdy nie namawiam, bo nie chcę nikogo mieć na sumieniu. A tym bardziej, jeżeli chodziłoby o dziecko, to tym bardziej w życiu bym nie namawiał. <clears throat> Tylko z samej inicjatywy dziecko musiałoby chcieć, bardzo chcieć. No to jeżeli coś dziecko chce, to nie należy mu robić pod górkę, tylko niech sobie spróbuje. Jak, jak się wkręci, jak mu się spodoba, to będzie sobie jeździło. Ale, ale w życiu bym nie chciał na przymus wciągnąć dziecka na motocykl. Musi chcieć. Paweł Ujma pisze: cześć Adaś, takie pytanko, czy często ci się psuje Jawa? Jawa się często psuje, jak się często na niej jeździ. Jak rzadko na niej jeżdżę, to rzadko się psuje. No jest to awaryjny motocykl, stara konstrukcja, jeszcze po wielu remontach y, silnika, które pozostawiają wiele do życzenia. Z wielu tych napraw nie byłem zadowolony, ale co zrobicie? Zapłacić trzeba za robotę, tak to wygląda. Także psuje się Jawa, ale mimo tego, że się psuje często, to nie żal tych pieniędzy, żeby naprawić i żeby był motocykl sprawny, jakiś rider, żeby można było na nim jeździć, bo jest piękny motocykl. Jawa to jest piękny motocykl. To co? Zmieniamy miejsce. No i zmiana krajobrazu. Przypominam, żebyście pisali komentarze pod filmem, gdzie jesteśmy, a ja dalej odpowiadam na wasze pytania. Jakub Kowalik pyta się: witaj Adam, co byś wolał na kolejny motocykl? Suzuki G S X R tysiąc trzysta czy F J R tysiąc trzysta? On się nie, nie nazywa chyba G S X R tysiąc trzysta, ale chodzi o Hayabusa. Hayabusa czy F J R-kę? No i odpowiedź jest prosta, F J R-ka. Patryk Och, jakbyś miał jechać gdzieś dalej, to jaki motocykl byś wybrał oprócz C B R-ki? Pozdrawiam. Jaki motocykl turystyczny bym wybrał? <laughs> No i nadal się tutaj przewija F J R-ka. Myślę, że dobry motocykl na y, dalekie trasy szosowe. Myślę, że dobry motocykl dla mnie, że wykorzystałbym jego walory i turystyczne, i jakieś takie Sportowe, bo F J R ma, ma swoją moc i jest czym jechać. Także F J R, Yamaha F J R. Piotr Kuna pyta się, jak wspominasz dzień kupna C B R-ki? <laughs> Pozdrowienia z tej strony od razu dla Piotrka, z którym właśnie by, byłem. Razem z nim byli, byłem przy kupnie tej C B R-ki. I to był zupełny <laughs> spontaniczny zakup, bo pojechaliśmy tam, ja tam pojechałem z myślą po prostu, żeby się przysiąść do tego motocykla, bo w życiu na nim nie siedziałem, ale czytałem o nim, widziałem filmy, że jest i sportowy, i turystyczny, że nadaje się do takiej turystyki, jaką ja uprawiam. Zapłaciłem małą zaliczkę, dałem do rączki i przejechałem się kawałek. Motocyklem niezarejestrowanym, bo sprowadzany jest. Ale od, ogromne na mnie wrażenie wywarł, pozytywne. I stwierdziłem, to jest to. Muszę mieć ten motocykl. Piękny, szybki, uniwersalny. <laughs> Zapłaciłem pięćset złotych zaliczki i motocykl został mi przywieziony na busie. <laughs> Także fajnie, bezproblemowo, bo nie był jeszcze zarejestrowany, więc nie mógł się poruszać po drogach. Ale totalne szaleństwo dla mnie. <laughs> To było moje marzenie, taki piękny motocykl. I się spełniło w końcu. Z X J przesiadłem się na C B R-kę i dla mnie to już było szaleństwo. Wow, udało się. <laughs> Jestem bardzo zadowolony z tego motocykla. No, także dzień zakupu to można potraktować tak, jakbym osiągnął coś niewykonalnego dla mnie, bo to nie było dla mnie takie proste kupić taki motocykl za takie pieniądze, bo troszkę na niego musiałem po-, napra-, popracować. Jestem zadowolony. Tomasz Szela pyta się, czy często spotykasz widzów, na przykład gdy jeździsz na C B R C? Ogólnie, odkąd kupiłem ten motocykl, no to mój kanał się szybciej, yy, rozwijał. Bardzo dużo widzów przybywało, oglądalność wzrastała. Także i stałem się bardziej rozpoznawalny przez ten motocykl z kufrem. Ja w kamizelce zacząłem jeździć. No jedyna taka, <laughs> no są takie też C B R-ki, ale ma, bardzo rzadko się spotyka z kufrem jeszcze jeźdźca w kamizelce na takim motocyklu C B R K, który jest uważany też za sportowy. Także często spotykam widzów, często mnie rozpoznają po samym motocyklu. Rozpoznają mnie ludzie bardzo często i coraz częściej się to zdarza, bo udostępniam bardzo dużo zdjęć ze sobą, jak siedzę na motocyklu, także każdy wie, jak wyglądam. Każdy wie, jak motocykl wygląda, jak wygląda z wyposażeniem, z tym kufrem, jak ja jestem ubrany, jaki mam kask, więc nie jest, nie jest trudno mnie rozpoznać. O, na jedno pytanie Dominika Madeja odpowiem podczas jazdy i przy okazji przemieszczę się w inne miejsce.
Także Dominik się pyta, czemu śmigasz, a nie coś innego? <laughs> Dlaczego wybrałem takie hobby, a nie inne? W sumie na takie pytania nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Każdy człowiek jest inny, każdy wybiera inne zajęcia. Dlaczego wybrałem takie? Zanim zacząłem jeździć na motocyklu, no to wiedziałem, że to jest takie zajęcie, zajęcie hobby, które sprawia radość, radość wolności, poczucie wolności. Myślę, że to bije wszystko na łeb, poczucie wolności. Poczucie wolności. No dokładnie, to jest to. <laughs> Dlatego śmigam na moto. To mi sprawia mega, mega dużo radości. I, i wygląda na to, że bardzo, bardzo długo będę jeździć na motocyklach. Na razie sobie nie wyobrażam, że mógłbym po prostu od tak sobie zrezygnować z tego. Dobra, to zmieniamy miejsce. Ciach, zmiana miejsca. Oczywiście zapraszam do komentowania, <laughs> co to za miejsca odwiedzam pod filmem. Hubert Wójcik się pyta, czy będziesz w tym roku może w Lubelskim. I też odpowiem od razu yy, też innym. Czy będziesz w Wałbrzychu, czy będziesz gdzieś tam, czy będziesz gdzieś tam. No jeżeli chodzi o takie wyjazdy teraz po Polsce w różne rejony, no to yy, praktycznie ich w ogóle nie będzie, bo został miesiąc, miesiąc i parę dni do wyjazdu w Alpy, więc teraz są przygotowania, przygotowanie motocykli, co pochłania trochę czasu i nie ma, nie, nie będzie żadnych wyjazdów, no chyba że coś wyjdzie spontanicznie, ale wątpię. Jeżeli ktoś jest y, ciekawy, czy będę w jego części, czy będę w jego okolicach, no to najlepiej śledzić mój fanpage, tam staram się pisać, gdzie jadę, albo w drodze, gdzie jestem. To by były wszystkie pytania, na które odpowiadałem w tym filmie. Dziękuję wszystkim, którzy zadali pytania. Nie obrażajcie się, jeżeli nie odpowiedziałem na wasze pytania, ale no to jest moja decyzja, na które odpowiem. Na większość pytań odpowiedziałem, a na te pytania, które nie usłyszeliście też odpowiedzi, być może były w poprzednich filmach, tak jak mówiłem na początku. Parę linków, zajrzyjcie też do opisu filmu, parę, parę linków z filmami dotyczącymi waszych pytań wkleję pod filmem. Także odpowiedzi będziecie mieli od razu na filmach. Tyle. Tyle ode mnie. Na razie. Pozdrawiam. Cześć.